Szukacie fajnego monitora gamingowego? Dzisiaj przetestujemy dla Was najnowszy model Samsung Odyssey OLED G81SF 27 cali. Bardzo ciekawa propozycja dla wymagających. Zacznijmy od podstaw. To model raczej minimalistyczny z niezbyt ekstrawaganckim designem. Samsung postawił na srebrzysty metalowy tył i sporą masywną podstawkę. Dzięki temu, że sam monitor jest raczej smukły i lekki, udało się osiągnąć świetną stabilność. Sam montaż jest banalnie prosty i nie wymaga wkręcania śrubek. Podstawkę wkładamy i lekko przekręcamy. Monitor wsuwamy od góry, przeciągamy zabezpieczenie i dopychamy. Voila, 10 sekund i setup gotowy. Swoją drogą, Samsung Odyssey OLED G8 jest bardzo cienki. To zasługa dobrze zoptymalizowanego systemu chłodzącego. Inaczej monitor OLED grzałby się do nieakceptowalnych poziomów, a tutaj temperatura pracy jest wręcz wzorowa. Do dyspozycji mamy też pełną regulację i pivota. Z tyłu natomiast znajdziemy komplet złącz. Nie ma co się zbytnio rozgadywać i jest wszystko, czego moglibyśmy chcieć i potrzebować, może z wyjątkiem USB-C. Niektórym użytkownikom może też zabraknąć wyjścia audio, ale nie wiem, czy to taka poważna wada. W dodatku złącza są świetnie dostępne i w bardzo wygodnym miejscu. Przy nóżce znajdziemy opaskę do kabli ułatwiającą zachowanie porządku na biurku. Byłbym zapomniał, to model doskonały do mniejszych biurek. W końcu ma 27 cali. Tutaj chciałbym Wam pokazać jakość obrazu, ale przed nami prosty i stary jak świat problem. Nagrywamy to kamerą, a Wy oglądacie to na różnych wyświetlaczach. Zwyczajnie nie udało się tego pokazać, musicie więc mi uwierzyć na słowo. Jest fenomenalnie. To OLED w najlepszym wydaniu. Czerń niemal idealna, a kontrasty wzorowe. Samsung Odyssey OLED G8 wiernie oddaje też kolory i w pełni pokazuje świetną grę świateł. To doskonały monitor, jeśli lubicie ray tracing i chcecie nim maksymalnie się nacieszyć. Barwy? Ten monitor nada się nie tylko do gier, filmów i seriali, ale również do pracy z wideo, grafiką czy innymi zadaniami, gdzie dobre pokrycie gammy kolorów jest absolutnie niezbędne. Jedyne, co może w rzadkich scenariuszach nieco przeszkadzać, to raczej niższa jasność. Matowa powłoka OLED Glare Free redukuje jednak w większości odbicia i całość wypada finalnie świetnie. Oczywiście to OLED, kąt widzenia pokrywa się z możliwościami naszych oczu. Samsung Odyssey OLED G8 to zdecydowanie monitor gamingowy. Żadne inne urządzenie nie miałoby 240 Hz odświeżania ekranu. Jeśli wasz komputer to wytrzyma, to monitor obsłuży 240 fps w 4K. To raczej górny zakres możliwości każdej maszyny, także ten monitor na pewno nie będzie wąskim gardłem zestawu. W połączeniu z czasem reakcji matrycy wynoszącym 0,03 milisekundy w warunkach testowych w teście Gray to Gray mamy prawdziwe gamingowe monstrum. Oczywiście całość jest kompatybilna z AMD FreeSync Premium Pro. Aby podbić wrażenia wizualne, możemy sięgnąć też po Dynamic Black Equalizer, który poprawia kontrast w ciemniejszych scenach. Dość ciekawym dodatkiem jest też możliwość wybrania celownika ekranowego, coś pięknego do no-scope'ów z AWP. Słowem podsumowania, gra na Samsung Odyssey OLED G8 to po prostu czysta przyjemność. Wszystko działa dokładnie tak jak trzeba, a 27 cali wcale nie wydaje się za małe. To akurat zasługa świetnego zagęszczenia pikseli. Obraz jest niesamowicie szczegółowy i bardzo naturalny dla oczu. To chyba najfajniejszy model, jaki można sobie wyobrazić do mniejszego biurka, gdzie nie możemy pozwolić sobie na większą odległość monitora od twarzy. Niektórzy boją się kupować monitory OLED ze względu na wypalenie obrazu. To zrozumiałe, ale ten akurat model jest przed tym nieźle zabezpieczony. Już na wstępie wspomniałem o systemie chłodzenia. Samsung OLED Safeguard Plus, bo tak nazywa się przy okazji, dba też o to, żeby diody zbyt szybko się nie wypalały. To dość skomplikowana konstrukcja wykorzystująca technologię Pulsating Heat Pipe, rozpraszająca ciepło znacznie lepiej niż stosowane dawniej arkusze grafenowe. Dodatkowo mamy też narzędzia takie jak automatyczny wygaszacz ekranu i system zmniejszający jasność statycznych elementów, np. pasków kondycji, logo i tym podobnych. Myślę, że zabezpieczenia są tutaj wzorowe. I co, warto? No to zależy. Jeśli macie słabszy komputer i gracie głównie w 1440p czy Full HD, to absolutnie nie. Po prostu to będzie za mocny model. Jeśli jednak celujecie w high-end i wasz sprzęt gamingowy to górna półka, to Samsung Odyssey OLED G8 będzie jego idealnym ukoronowaniem i nie zawiedzie was w żadnym momencie gry. Tak naprawdę ciężko jest się tutaj do czegoś poważnie przyczepić. Jeśli budżet wam na to pozwala, to nie będziecie rozczarowani. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!